Wiesz o tym, że jest bardzo ważne działanie w momentach, gdzie pojawia się inspiracja. Wiesz o tym i masz doświadczenia w swoim życiu. Pamiętasz te sytuacje, gdzie zadziałałeś na swoją inspirację, na ten moment inspiracji, na to, na tą intuicję. Zadziałałeś, poszedłeś, zrobiłeś tak od razu, nie czekałeś, nie zrobiłeś to miesiąc później, tylko zrobiłeś to od razu. Zadziałałeś na swoją inspirację i twoje życie poszło do przodu, podziały się rzeczy. Czasami podziały się rzeczy takie trudne, weszłeś w pewne sytuacje, które były trudne i było ciężko, ale nauczyłeś się, przeżyłeś, doświadczyłeś, zebrałeś taką mądrość, takie rozumienie, ewoluujesz. Wiesz o tym, że jak zadziałasz na swoją intuicję, jak zadziałasz na tą inspirację, którą masz, podzieją się rzeczy. Idziesz do przodu, spełniasz się. Teraz dużo ludzi ma problem. Gdy pojawia się inspiracja, gdy pojawia się ta intuicja, gdy pojawia się ta intensywna inspiracja i wiesz, masz pomysł fajny i chcesz to zrobić, zamarzasz. Nie działasz. Albo mówisz, a teraz nie pasuje. Teraz nie pasuje. A teraz to nie jest wygodne. O, teraz mógłbym to zapisać, mógłbym zrobić to, mógłbym się zająć tym, ale o, teraz nie jest odpowiedni moment. Poczekam na jakiś inny odpowiedni moment, bo teraz nie jestem przygotowany na to. To jest zbyt, zbyt fajne. To, o czym myślę, jest zbyt fajne. Tak muszę się uspokoić najpierw. Zrobię to później. Nie pasuje mi teraz. Zamarzają. Pojawia się stres jakiś, nie? Pojawia się jakiś stres, że, że nie pasuje teraz, że masz tą inspirację, ale o, teraz iść tam, zrobić to, o, nie chce mi się. Stres, nie? To jest takie stresujące zrobienie tego. Ludzie wysiadają. Nie działają na swoją inspirację. To jest problem. Bo jest pewna rzecz, która jest faktem. Robili badania na ten temat. Jeżeli chcesz wiedzieć, kto i jakie badania, to sprawdź pracę takiego neurobiologa Andrew Huberman. Robili badania i wyszło, że człowiek, który wygrywa, to jest człowiek, który w momentach, gdzie pojawia się stres, stres, jakikolwiek, zaczyna działać, uruchamia się bardziej, pcha do przodu, kombinuje, próbuje, myśli, tak, działa bardziej. Jest zwiększona, zwiększona aktywacja. To jest człowiek, który wygrywa i będzie wygrywał. Człowiek, który przegrywa w życiu, tak ogólnie, to jest człowiek, który w momentach, gdzie pojawia się stres, się deaktywuje, tak wyłącza, tak wycofuje się. Działa mniej, gdy pojawia się stres. To jest człowiek, który będzie przegrywał. Teraz.
Wiesz o tym, że dobrze jest zadziałać na swoją intuicję, na swoją inspirację. To jest bardzo ważne. Ale gdy pojawia się ta inspiracja, to pojawia się razem z tym ten stres. I nie działasz, zamarzasz, tak nie robisz tej rzeczy, nie, nie, nie zadziałasz na swoją inspirację, tak zainspirowałeś się i myślisz sobie, a może pójdę tam, a może zrobię to, a może zrobię to. Nie działasz, bo nie chce ci się, bo nie pasuje, jest jakiś stres, tak to będzie stresujące zrobienie tego. W takich momentach przegrywasz. Trenujesz się i jesteś przyzwyczajony w tym trybie przegrywania, gdzie pojawia się stres i zamarzam i wycofuję się, nie, nie, nie zrobię tego. Możesz się wytrenować. Możesz wytrenować swój własny mózg, żeby działał w momentach, gdzie pojawia się stres. Żeby to zrobić, musisz stworzyć ścieżkę neuronową, dosłownie ścieżkę w twoim mózgu. Na przykład, powiedzmy, że pojawia się inspiracja. Masz jakąś inspirację i chcesz coś zrobić, chcesz zrobić coś, tak spróbować coś, tak chcesz iść gdzieś, chcesz coś napisać, zapisać, tak coś fajnego i chcesz zmanifestować to, nie? Chociaż na kartce, tak żeby, żeby zrobić coś. Nawet jak zamarzasz, nawet jak widzisz, że zamarzasz i uznajesz to, że zamarzam, że nie chce mi się, że nie mogę, że jest zamarzło, nie? W takich sytuacjach bardzo ważne jest zrobienie tej rzeczy, nawet z opóźnieniem. Czyli zamarzasz, prokrastynujesz, ale bardzo ważne jest, żebyś pokonał to w pewnym momencie i zrobił tą rzecz nawet z opóźnieniem. Jeżeli skończysz, zrobisz tą rzecz, która ci przyszła do głowy, jeżeli ją zrobisz, wykonasz tak do końca. Nie tak, że przyszedł ci pomysł, żeby zbudować jakiś biznes i zbudujesz do końca ten biznes. Nie. Po prostu przyszła ci inspiracja, żeby coś zrobić, jakiś krok. Jak zrobisz ten krok cały, wykonasz tą rzecz, albo spróbujesz, zobaczysz, że może nie jest tak fajnie, jak wydawało ci się, ale zrobisz to do końca, to wytwarza się ścieżka w twoim mózgu. Jeżeli nie dokończysz tej rzeczy, to nie robi się ta ścieżka, nie wytwarza się. Jeżeli skończysz to, to wytwarza się ścieżka. Teraz, jak zrobisz to raz, dwa, trzy, to wzmacniasz taką ścieżkę w twoim mózgu, gdzie jest ta pamięć twojego organizmu, że pojawił się stres, pojawiło się coś stresujące i nie pasowało i ty to zrobiłeś, tak przeszedłeś przez tą drogę całą, jest stworzona ta ścieżka, jest ta droga. Są te znaki na tej drodze, tak jest ta droga i są twoje, twoje stopy na tym. Tak jest zapisana ta droga.
Teraz, im bardziej wzmacniasz tą ścieżkę, czyli dokańczasz te rzeczy, nawet z opóźnieniem, masz tą inspirację, nie, zrobię to. Prokrastynowałem, ale zrobię to teraz do końca. Zrobię tą rzecz. Wytwarzasz te ścieżki. Teraz, te ścieżki zostają w twoim mózgu. To są ścieżki, to są dosłownie taka mapa w twoim mózgu, jest wyrobiona nowa droga. Teraz, następnym razem, gdy pojawia się inspiracja i pojawia się jakiś stres i myślisz sobie, o, dobrze jest zadziałać na, na tą, na tą inspirację, o, dobrze jest to zrobić. Twój mózg w momencie, gdzie dawniej pojawiała się prokrastynacja i o nie, nie pasuje, to teraz twój mózg ma gotową ścieżkę, przez którą chodziłeś. I jest łatwo dla twojego mózgu chwycić tą ścieżkę. Tak, twój mózg szuka w swojej pamięci w takich sytuacjach, co robiliśmy, co robiliśmy w takich sytuacjach. Bum, znajduje tą ścieżkę i mówi, a, działaliśmy, szliśmy, zrobiliśmy to. I jak jest ta ścieżka przejechana, to jest wygodniej, jest łatwiej. W sensie nie będziesz musiał wysilać się ekstremalnie, żeby to zrobić. Po prostu będziesz jechał na znanej ścieżce. Twój mózg będzie jechał na znanej ścieżce i będzie to wygodniejsze doświadczenie. To działanie na tą stresującą sytuację, to działanie na tą inspirację będzie łatwiejsze, takie wygodniejsze doświadczenie, bo masz wyrobioną tą ścieżkę. Teraz, to co mówię, to jest lifestyle, to jest sposób życia. Czyli na przykład ludzie, którzy są w tym trybie życia, to robią dużo różnych rzeczy takich stresujących specjalnie. Na przykład zimny prysznic. Może zabierałeś się na zimny prysznic, polałeś się trochę albo pomyślałeś o tym, ale mm, ach, nie pasuje dzisiaj, nie pasuje, tak czuję się zmęczony, nie, nie chcę teraz tego stresu. Stchórzyłeś, nie wzmocniłeś tej ścieżki, nie wytworzyłeś kolejnej ścieżki, gdzie stres i działam. Stchórzyłeś. Teraz to jest lifestyle. Zaczynasz robić takie rzeczy. Na przykład zimny prysznic. Nie stchórzę. Wiem, że będzie stres. O Boże, to będzie nieprzyjemne. Ale myślisz sobie w swojej głowie, że ja zrobię to i dokończę to. Zrobię ten zimny prysznic. Wstanę, poleję się tą zimną wodą, nie na głowie. Ciało, nie? I twarz, nie głowa. Nie taką ekstremalnie zimną wodą głowę, nie? Ciało. Zrobię to, będę Uff, będę w takim stanie, będzie stresujące, ale dokończę tą ścieżkę kolejny raz. I nie tylko zimny prysznic. Nie, nie zaczynasz robić zimnych pryszniców i czekasz, jak życie się zmieni. Zimny prysznic to jest jeden ekstra krok. Jedna dodatkowa ścieżka, gdzie pojawił się stres i zadziałałeś. Im zwiększa się mapa takich sytuacji, gdzie był stres i zrobiłeś to do końca. Był stres, zrobiłeś to do końca. Był stres, zrobiłeś to do końca. Jest więcej tych ścieżek. I później nowe sytuacje pojawiają się w twoim życiu, gdzie jest stres. Twój mózg chwyta tą ścieżkę i tak automatycznie, a robimy to, bum, jedziemy i robimy to. Chwytasz ścieżki, które sobie wyrobiłeś. Stres, stresująca sytuacja, zrobię to. Chwyta tą ścieżkę twój mózg i łatwo jedziesz. I zaczynasz się przyzwyczajać do tego, że gdy pojawia się stres, aktywujesz się, pchasz do przodu, robisz tą rzecz. Teraz parę rzeczy muszę zaznaczyć. Są sytuacje, gdzie jesteś bardzo, bardzo mocno zamrożony. Na przykład jest ekstremalna prokrastynacja i ekstremalne blokady w tobie. Na przykład mówisz, e, wiem, że powinienem zrobić to i tak nie mogę, nie mogę, tak. Nie, nie mogę, nie mogę się ruszyć. Nie mogę. Myślę w swojej głowie i próbuję i myślę, ale po prostu moje ciało nie może. W takich sytuacjach, gdy jesteś bardzo zamrożony, gdzie pojawia się jakiś stres i wiesz, że powinieneś zadziałać, ale zamarzasz i nie możesz nic zrobić, w takich sytuacjach bardzo dobra strategia jest taka. Znajdujesz osobę i wyrażasz to, jak się czujesz. Tak, żeby ta osoba powiedziała tylko tak o, mhm, rozumiem. Nie żeby ci mówiła, a, zrób to, zrób to, rozwiąż ten temat. Nie. Ważne jest, żeby znaleźć osobę, która cię po prostu wysłucha i wytłumaczysz jej dokładnie, jak się czujesz. Że jesteś zamrożony, że masz tak, że nie możesz się ruszyć, że tak wyrazisz to. Jeżeli nie masz takiej osoby, to musisz to zeksternalizować. Bierzesz kartkę papieru i piszesz to rękami. Ręką. Długopisem. Piszesz. Mam tak, że jestem ekstremalnie zamrożony. Mam takie uczucie, jakby coś mnie trzymało, jakby była taka ekstremalna blokada. Wyrażasz dokładnie, eksternalizujesz to, co czujesz. Tak wystawiasz to na zewnątrz. Nie jesteś w tym zamknięty, tylko zaczynasz to wyciągać na zewnątrz, na kartkę papieru. Czuję się tak, jakbym po prostu był dosłownie zamrożony, jakbym, jakby było jakieś pole, które by mnie trzymało i nie mogę się ruszyć, po prostu zamarzłem. Wyrażasz, wyrażasz dokładnie to, co czujesz. Mam tak, mam tak, mam tak, mam tak, mam tak, że po prostu nie mogę się ruszyć. Myślę o takich i takich rzeczach w mojej głowie, chodzą mi takie myśli i po prostu nie mogę się ruszyć. Wyrażasz wszystko, co czujesz. To wychodzi na zewnątrz.
I zostawiasz to tak. W sensie nie, nie szukasz rozwiązania. Po prostu wywalasz to na zewnątrz, żeby było. I to jest akceptacja. To jest taka akceptacja, że no tak mam. I jesteś okej z tym. Tak, nie szukasz rozwiązania. Nie mówisz teraz co zrobić, żeby wyjść z tego. Nie. Wywalasz to i mówisz, no mam tak. Czasami jak pewna osoba cię usłyszy i powie, no znam to, też tak mam. I nie ma rozwiązania, tak, zostawiamy to. Tak, no to, to nie jest fajne. To jest jak obserwacja deszczu. Pada deszcz. Nie robisz wszystko, żeby nie padało. Po prostu mówisz, no pada deszcz. Tak samo tu mówisz, no tak mam. I nie szukasz rozwiązania. Jak akceptujesz rzeczywiście ten moment, gdzie no tak masz, że zamarzasz całkiem, całkiem. To jest uznawanie, tak jak uznawanie deszczu. I mówisz, okej. Jak to akceptujesz, to puszcza ten twój taki opór. To takie, że o, to jest złe, o, nie powinno być, o, i tak, taki zgrzyt wewnątrz, że o, muszę pchać, muszę zrobić coś, trzeba coś z tym zrobić. Puszcza to, puszcza ten stres, bo uznajesz taki deszcz po prostu. Przytrafi ci się deszcz. Uznajesz to i zostawisz. Jak to uznajesz, to puszcza trochę twój mózg, to spięcie takie, puszcza to takie opieranie się i po prostu skupiasz się na tym czymś, co masz do zrobienia, na czymś, co możesz zrobić, tak, na czymś innym, tak, co, co mogę zrobić. Skoro pada deszcz, to co mogę zrobić? Najpierw akceptacja i później zaczynasz działać i robisz coś. I zobaczysz, że może chwycisz znowu tą inspirację i po prostu przez to, że to będzie zeksternalizowane, nie będzie na twojej drodze, to zapomnisz o tym, że padał deszcz i zaczniesz robić. Tak, zapomnisz i zaczniesz robić to, co, to, co masz do zrobienia. To jest strategia na takie momenty, gdzie jest ekstremalne takie zamrożenie. Uznanie. Uznajesz to. Uznajesz ten deszcz i zostawiasz to. I później zajmujesz się czymś innym. Ważne jest, że jak nauczysz się pokonywać takie momenty zamrożenia i zobaczysz, że będziesz w stanie przecisnąć się przez ten ból i zrobić tą rzecz, to pamiętaj, musisz zrobić to do końca. W sensie wykonać tą rzecz, którą ustaliłeś sobie do zrobienia. W sensie pojadę tam. Pojadę tam. Napiszę to. Zapiszę to. Powiem, zadzwonię do tej osoby. Zrobię tą rzecz. Robisz to. Do końca. W sensie zadzwonisz. Nie pomyślisz o tym, a powiesz później. Zadzwonisz. Wyrabiasz sobie ścieżki. Wyrabiasz sobie ścieżki, które zostają z tobą. Kształtujesz swój własny mózg. Kształtujesz swój mózg w taki sposób, że będziesz wygrywał. Będziesz wytrenowany w taki sposób, że twój mózg będzie chwytał te ścieżki i będzie mówił, a jest stresująca sytuacja, trzeba zadziałać. I łatwiej będzie działał, łatwiej będziesz zainspirowany, łatwiej będziesz zachęcony do, do pójścia do przodu, bo chwytasz taką ścieżkę znaną i jedziesz.
Teraz, kolejna rzecz, którą chcę zaznaczyć w tym filmie, to jest to. Pewni ludzie powiedzą: Gracjan, kombinujesz za bardzo. Strategia, strategia na to, strategia na tą sytuację, strategia na tą sytuację. Kolejna strategia. Muszę wytrenować swój mózg, żeby działać. Muszę wygrać z tą prokrastynacją. Muszę zrobić tą rzecz do końca, żeby stworzyć tą ścieżkę. Muszę zrobić ten zimny prysznic, zrobić tą stresującą rzecz i zaktywować się i zrobić coś w tej stresującej sytuacji. Zadziałać na swoją inspirację. Jak zamarzam, muszę uznać, uznać to, że zamarzłem, wyrazić to, zeksternalizować to i odpuścić to. Żeby była akceptacja i później zająć się tym, co jest fajne dla mnie. Dużo strategii, dużo kombinowania. Gracjan, wiesz co? Odpuść. Odpuść sobie. Odpuść sobie. Życie jest fajne. Wystarczy odpuścić i rzeczy się pokładają. Gracjan, za dużo strategii, za dużo kombinowania. Odpuść. Zobaczysz, że chwycisz flow takiego odpuszczania i podzieją się fajne rzeczy. To jest fajny argument i zgadzam się z tobą. Odpuść. Odpuść. Łatwo możesz zrobić pewne rzeczy bez stresu. Możesz zadziałać z takiej inspiracji i nie stresować się i poczekać na ten moment, gdzie, gdzie będzie pasowało, gdzie będziesz rezonował i zrobisz to w takim odpuszczaniu. Rozumiem to i to jest prawda. To działa cuda. Tylko że mówisz to z takim pełnym rozumieniem, czy mówisz to, bo słyszałeś o tym i rozumiesz to w pewnym sensie i tak mniej więcej wiesz, że to jest dobre. Czy cała twoja świadomość jest przekonana, że po prostu odpuść i podzieją się fajne rzeczy? Czy mówisz to tak, bo, bo to jest logiczne i ma sens, ale nie rozumiesz to tak w głębi. Nie czujesz tego tak w głębi. Wiele razy ludzie mówią odpuść, zrelaksuj się i mają rację, tylko że pewni ludzie nie są gotowi na to, żeby być na tym etapie, gdzie mogą odpuścić i podzieją się fajne rzeczy. To jest tak, jakbyś mówił, pieniądze nie mają znaczenia, nie dają szczęścia. Jak jesteś bogaty i to mówisz, to jak to mówisz, pieniądze nie dają szczęścia, nie, nie mają znaczenia. Tak naprawdę pieniądze nie mają znaczenia. Są inne rzeczy, które są ważne. Jak jesteś bogaty i to mówisz, to doszedłeś do tego punktu, gdzie ty to rozumiesz dobrze, tak ogarniasz to. Wiesz, wiesz o czym mówisz. Masz te pieniądze i wiesz, o czym mówisz, tak doświadczyłeś to na swoim ciele, że te pieniądze nie mają aż tak dużo znaczenia. Tak wiesz o tym, inaczej to powiesz, inne znaczenie ma to dla ciebie. Człowiek, który nie ma pieniędzy i jest cały czas w braku i ma problemy i stresuje się brakiem pieniędzy, On nie może powiedzieć, on nie jest gotowy na to, żeby powiedzieć, pieniądze nie mają znaczenia. Nie jest tam jeszcze. I nawet jak to powie, to jego świadomość nie będzie cała. Nie będzie całą swoją świadomością mówił to. Będzie mówił, no pieniądze nie mają znaczenia. Ale gdzieś tam w głowie będzie to takie uczucie, przecież potrzebuję te pieniądze i kurczę, no muszę coś zrobić, żeby mieć te pieniądze. Mają znaczenie ogromne. Nie mówi to w pełni ta osoba. Więc ważne jest, żebyś najpierw był bogaty w strategię. Ogarniał strategię, ogarniał swoje życie. Jechał i wiedział w różnych sytuacjach, co zrobić. I opanował pewne sytuacje, opanował ten moment, gdzie zamarzasz. Żebyś opanował te momenty, gdzie jest stres i działasz. Żebyś ogarnął to, żebyś był bogaty, żebyś mówił swobodnie, mając te ścieżki, będąc bogatym, mając te ścieżki w mózgu, że możesz chwycić tą ścieżkę i jest wyrobiona i łatwo zrobisz tą rzecz, która jest stresująca i łatwo zadziałasz na tą inspirację. Z takiego miejsca, gdzie już masz to ogarnięte, jest to, jest to takie łatwe, jesteś bogaty. Powiedz sobie, wystarczy odpuścić, nie trzeba się aż tak bardzo spinać. Z tego miejsca możesz to powiedzieć. Z tego miejsca jak odpuścisz i powiesz, to nie ma znaczenia, wszystkie te strategie nie mają znaczenia. Jesteś w innej świadomości i rzeczywiście odpuścisz i powiesz, nie ma znaczenia ta strategia, ale masz inną świadomość i to, że odpuścisz, to odpuścisz w taki inny sposób, z inną energią odpuścisz. Bo jesteś swobodny, jesteś bogaty. Więc dużo ludzi chce za szybko iść w to takie odpuść sobie po prostu, nie trzeba, nie trzeba, nie spinaj się, za dużo strategii, za dużo analizowania. Układaj sobie mózg, układaj sobie myśli, radź sobie z sytuacjami, bądź bogaty, opanuj życie do pewnego stopnia i później powoli zaczynaj, zaczynaj odpuszczać. Tylko że zobaczysz, że to odpuszczanie będzie takie, że odpuszczam, bo i tak ogarniam wszystkie te sytuacje. Tak, mam to opanowane. I to nie, nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia. Jeżeli film jest pomocny, zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.